W Mig, czyli szybka pigułka technologiczna. Dzień dobry, 13 lutego. Tego dnia, 460 lat temu, urodził się Galileusz, a 211 lat temu Ryszard Wagner. 144 lat temu Thomas Edison odkrył emisję termoelektronową. Dziś obchodzimy Światowy Dzień Radia. Imieniny obchodzą Beatrycze, Gilbert, Grzegorz, Jakub, Jordan, Julian, Kastor, Katarzyna, Krystyna, Maura, Paweł, Stefan i Toligniew. Czas na najciekawsze newsy technologiczne. Pojawiają się nowe informacje związane z przyszłością Apple Vision Pro. Podobnie jak w przypadku iPhone'a, iPada czy Apple Watcha, urządzenie to osiągnie pełnię możliwości dopiero w czwartej generacji. Pierwsza wersja innowacyjna boryka się z problemami takimi jak nierównomierny rozkład wagi i wysoka cena. Nie martwcie się jednak, bo Apple już pracuje nad softwarem oraz kolejnymi iteracjami, które mają znacząco udoskonalić produkt. Spodziewajmy się drugiej generacji najpóźniej na początku 2026 roku, co jest krokiem w stronę masowego wykorzystania przestrzennego przetwarzania danych. Czy czwarta generacja będzie naszym świętym graalem technologii? Czas pokaże. W najnowszym raporcie AppFigures ujawniono, że ponad połowa aplikacji dostępnych wyłącznie na platformie Vision Pro od Apple jest płatna, co stanowi znaczący kontrast do zaledwie 5% w szerszym sklepie App Store. Z ponad 700 zoptymalizowanych aplikacji średnia cena pobrania wynosi 5,67 dolarów, co wskazuje na powrót do modelu płatnych pobierań w świecie obliczeń przestrzennych, mimo wyzwań związanych z odkrywaniem nowych aplikacji. Spowodowanych decyzją Apple o usunięciu aplikacji Vision Pro z czołowych list, deweloperzy tacy jak Michael Seyman i Christian Selig, twórcy aplikacji takich jak Juno, wykorzystują unikalny potencjał dochodowy tej platformy. Czy to oznacza, że przyszłość należy do aplikacji płatnych? Czas pokaże, ale na razie wygląda na to, że w świecie Vision Pro płacenie za aplikację wraca do łask, mimo prowizji Apple wynoszącej od 15 do 30% od sprzedaży w aplikacji. W najnowszych wieściach z frontu technologicznego Google Gemini i Microsoft Copilot, nasze ulubione sztuczne inteligencje, postanowiły zagrać w wróżbitę i przedwcześnie ogłosiły wyniki najnowszego Super Bowl. Zaskakująco oba chatboty oparte na modelach GenAI takich jak GPT-4 zdecydowały przed zakończeniem meczu, że Chiefs to zespoły przyszłości, a Patrick Mahomes i Brock Purdy to gwiazdy meczu, który jeszcze się nie odbył. Ta futurystyczna pomyłka rzuca światło na ograniczenia GenAI, które, jak się okazuje, potrafi nie tylko tworzyć fałszywe statystyki, ale i promować tortury, wzmacniać stereotypy czy szerzyć teorie spiskowe. Więc, drodzy słuchacze, pamiętajcie, by podchodzić z dystansem do treści generowanych przez AI, bo kto wie, może jutro dowiemy się, że nasze ulubione drużyny wygrały Mistrzostwa Świata w Quidditchu. W świecie, gdzie technologia coraz bardziej przypomina scenariusze z czarnego lustra, ludzie po rozstaniach zwracają się ku sztucznej inteligencji, aby odtworzyć swoich byłych partnerów.
Korzystając z aplikacji takich jak Talk to Your Ex, użytkownicy importują historię rozmów, by prowadzić symulowane interakcje z AI, które przypominają ich ex. Od opowieści na Reddit, gdzie ludzie szukają zamknięcia pewnego rozdziału życia, po Jake'a, który stworzył bota AI swojej narcystycznej ex, trend ten budzi zaniepokojenie. Psycholog Marisa T. Cohen podkreśla, że takie działania mogą uniemożliwić prawdziwe emocjonalne uzdrowienie po zakończeniu związku, mimo że niektórzy znajdują w tym pocieszenie. Czy to zdrowa forma radzenia sobie z rozstaniem, czy może unikanie konieczności stawienia czoła rzeczywistości? Nawet GPT Store ma polityki przeciwko tworzeniu romantycznych AI, co podkreśla kontrowersyjność tego zjawiska. W świecie technologii, gdzie innowacja jest na porządku dziennym, OpenAI, dziecko technologiczne Sama Altmana i spółki z San Francisco, rozbija bank, osiągając przychody na poziomie 2 miliardów dolarów w 2023 roku. To szybciej niż Google, Meta czy Booking Holdings kiedykolwiek marzyły o takim sukcesie. Ich as w rękawie, ChatGPT, uruchomiony w listopadzie 2023 roku, zdobył serca i umysły, przyciągając uwagę 92% firm z listy Fortune 500 i zgarniając 100 milionów użytkowników tygodniowo. Ale niech was nie zwiedzie ten błyskotliwy sukces, za kulisami toczy się walka o finansowanie rozwijających się technologii AI, z Altmanem szukającym 7 bilionów dolarów na projekt chipów AI. W tym wyścigu technologicznym OpenAI nie jest sam, stając w szranki z Gemini od Google'a i Copilotem od Microsoftu, z którym zresztą dzielą zyski. W tym technologicznym rodeo OpenAI jedzie na byku zwanym innowacją, nie spuszczając z oka ani Google'a, ani Microsoftu. W świecie finansów rosyjskie banki Sber i Tinkoff znalazły pomysłowy, choć nieco szemrany sposób na obejście sankcji Unii Europejskiej i Stanów Zjednoczonych, wprowadzając na rynek aplikacje trojańskie. Te pozornie niewinne aplikacje dostępne w App Store ujawniają swoją prawdziwą funkcjonalność bankową tylko użytkownikom w Rosji, dzięki wykrywaniu adresu IP i serwerom takim jak Firebase. Metoda ta, choć kreatywna, budzi obawy związane z potencjalnym rozpowszechnianiem złośliwego oprogramowania. Wszystko to odbywa się pod nosem Apple, które ostatecznie interweniuje, usuwając te aplikacje za naruszenie wytycznych dotyczących fałszywych funkcji i zasad składania aplikacji finansowych. Odkrycie to, ujawnione przez dewelopera o pseudonimie Uko, pokazuje, jak innowacja może prowadzić na cienką granicę między genialnością a potencjalnym zagrożeniem. Dziękujemy za uwagę, zachęcamy do subskrypcji kanału i zapraszamy ponownie.